Technologia źle użyta może szkodzić Twojemu umysłowi. Jeżeli używasz za często G P S-a i nie podróżujesz kierując się własną pamięcią terenu, Twój hipokamp, cząstka odpowiedzialna za pamięć, jest coraz mniej aktywna i przez to może się kurczyć. Czyli tracisz pamięć. To samo jest ze sztuczną inteligencją. Im więcej delegujesz do sztucznej inteligencji, tym mniej aktywny jest Twój umysł. Są badania, które pokazują, co się dzieje z umysłem studentów wtedy, kiedy wykorzystują sztuczną inteligencję do pisania eseju i porównują to ze studentami, którzy do pisania eseju wykorzystują własny umysł. Różnica jest diametralna. Po prostu ograniczenie działania umysłu widać gołym okiem w czasie badania. Taki mały fragment się aktywuje i tak słabo wtedy, kiedy używamy sztucznej inteligencji. Cały mózg jest aktywny i to dużo bardziej intensywnie wtedy, kiedy sami wkładamy wysiłek w to, żeby napisać esej. To teraz wyobraź sobie, że używasz sztucznej inteligencji do większości Twoich zadań. Twój mózg zaczyna się kurczyć.